Przy zamówieniu na oficjalnej stronie producenta wpisz kod rabatowy MaxiECUTUTORIALS, uzyskasz pięcioprocentowy rabat oraz przyczynisz się do rozwoju kanału. Witam. W tym poradniku zajmiemy się włączeniem lub wyłączeniem opcji selektywnego otwierania drzwi w starszych pojazdach grupy V A G, nie posiadających w sterowniku opcji długiego kodowania. Funkcja ta odpowiada za otwarcie tylko drzwi kierowcy przy użyciu przycisku na pilocie jeden raz. Natomiast przy użyciu go dwa razy otwieramy już wszystkie drzwi w pojeździe. Jest to opcja, która ma na celu udaremnić ewentualne dostanie się niepowołanej osoby na miejsce pasażerów. Dodatkowo włączymy również opcję automatycznego ryglowania wszystkich drzwi po przekroczeniu piętnastu kilometrów. W tym celu przechodzimy do programu MaxiEcu oraz łączymy się z modułem komfortu w naszym pojeździe. Po połączeniu przechodzimy do adaptacji i tu jak zawsze mamy oczywiście możliwość kodowania tego w standardowy, trudniejszy sposób znany z innych programów, który będzie wymagał wiedzy na temat modyfikacji kodu. Natomiast w MaxiEcu ta funkcja jest tak rozpisana, aby mógł sobie z nią poradzić każdy. Wystarczy wybrać pozycję o nazwie kodowanie, a następnie dokonać odczytu kodowania. Warto zaznaczyć, że zawsze w przypadku jakiegokolwiek kodowania w sterownikach dobrze jest zapisać aktualną konfigurację kodu, ponieważ w razie komplikacji możemy wpisać stary kod i wrócić do ustawień, które były w naszym pojeździe. My jednak zajmujemy się od razu włączeniem interesujących nas opcji, a więc zaznaczamy okno o nazwie selektywny centralny zamek oraz blokada centralnego zamka po przekroczeniu piętnastu kilometrów na godzinę. Naturalnie, jeżeli chcemy, aby te opcje były wyłączone, co bardzo często się zdarza, to analogicznie odhaczamy te okna i klikamy na wykonaj. Po takich krokach, jak w tym przypadku, wszystkie funkcje powinny działać i mają one zapewnić większe bezpieczeństwo kierowcy. Jeżeli interesują Cię również takie proste kodowania, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Dzięki za uwagę.